Misiaczki kochane, co ja tutaj mam z Biketo Catering. No kurwa mać. Trzy tysiące y, dzienna ta, śniadanie, siemianka dyniowa z kardamonem i orzechami pękan. Ja pierdolę. Następnie jedźmy po kolei, żeby tu się kurwa coś nie ten. To jest obiad, kolacja. Y, Tutaj mamy drugie śniadanie. Sałatka z, wios- z włoskim prosciutto i serem lazur. Mmm, niam, niam, niam. Obiadek. Krewetki po toskańsku z suszonymi pomi- pomidorami i parmezanem oraz risotto szpinakowe. Proszę bardzo. Jakie pyszne. I na kolację pasta jajeczna z wędzonym twarogiem i kurkami na maśle, keto bułeczka i warzywa. No mniam, mniam, mniam. No co tam się kurwa dzieje? No i jeszcze mam y, zdrowe te. Proszę bardzo. Yy, Keto, yy, keto baton yy, kokosowy. Yy, Tutaj mamy co? Yy, Jakiś ten czekolad karmelowy. Proszę bardzo. I waniliowe brownie. No kurczę, no ja pierniczę. Będę taki będę.